Stop, baggage claim, and connecting flights. El tren está partiendo. Próxima y única parada, reclamo de equipaje y conexión de vuelos. Exit here for baggage claim and connecting flights. This is the only stop. Y para reclamo de equipaje y conexión de vuelos. Es la única parada.
Siema, po czternastu godzinach podróży teraz, no czternaście, może z piętnaście, jestem już w Miami. Lotnisko, no nie jest zbyt fajne te lotnisko, oczekiwałem czegoś więcej po lotnisku w Miami. Tutaj e, na wszystko trzeba czekać i praktycznie na samolot zostało mi teraz z piętnaście minut do otwarcia bramek. Zdążyłem generalnie tylko i wyłącznie dlatego, że z samolotu wychodziłem jako pierwszy, więc e, no ciężkie, ciężkie to jest lotnisko. Wszędzie tutaj, żeby się dostać, to no dramat generalnie. Są lepsze lotniska niż na pewno te w, e, w Miami. No co, teraz w oczekiwaniu tam na samolot, kanapka, a, także trzeba coś zjeść. Okazuje się, że w, na Jamajce będę troszeczkę dłużej na statku. E, złapano kowida, także mm, przesunęli im tranzyt w Panamie, e, więc do, na Jamajkę dopłyną gdzieś tak dwudziestego dziewiątego. Dobra, ja się zabieram za jedzenie i zobaczymy się już w Jamajce.
Cześć, witam Was dnia następnego po przylocie na Jamajkę. Zatrzymałem się w Marriotcie. No, dotarłem gdzieś tak koło dwudziestej pierwszej, także zjadłem tylko w restauracji i poszedłem spać. Hotel bardzo fajny, trzygwiazdkowy. Za chwilę pokażę Wam, jak on wygląda. Ja dzisiaj obudziłem się o szóstej, złapał mnie jetlag, także muszę się przestawić na te nowe godziny. Także zobaczcie, jak wygląda ten apartment. To jest łazienka, taki generalnie standard. Hotel posiada basen, także dzisiaj zajmiemy się sprawami na basenie.
Jak widzicie, dosyć ciemno, także nic nie widać. Plan na dzisiaj. Pokończyć trochę rzeczy, które miałem do zrobienia, a także przejdziemy się na miasto, zobaczymy, jak to tutaj wygląda wszystko i poszukamy karty SIM. Także do zobaczenia na śniadaniu. No dobra, to jesteśmy gotowi do wycieczki po mieście tutaj, po Kingston. Naszym celem teraz będzie załatwienie karty SIM. Walizka zabezpieczona, plecak jest. Idziemy jeszcze zobaczyć basen, jak wygląda, także chodźcie ze mną. Wybierzemy się teraz na piętro drugie. Tam się znajduje basen. Zobaczymy, jak on wygląda. dwadzieścia siedem stopni jest w... O, trzeba taki cwancyk zrobić. Kawałeczek trzeba się przejść do tego basenu. To jest pralnia. Dosyć fajnie. No i to jest tutaj fitness center. Zobaczymy. Toalety. Jest bar. Jest. A i mamy basen dosyć czysty. Jest siłownia. To jest wjazd do tej. No dobra, mamy wszystko. Idziemy na miasto. Po naszej wycieczce wybierzemy się na basen, ale najpierw trzeba załatwić sprawy najważniejsze, czyli kartę. Może jakieś zakupy porobimy, coś słodkiego. Wiecie. Mm, dobra, to lecimy. Maska w górę, podobno trzeba maskę nosić. Także... Ale bardzo mi się podoba Jamajka. Także dosyć, dosyć ciekawie jest tutaj.
Jamajka. Miasto czy państwo na wyspie dosyć biedne, ale mniejsza o to. Każdy może sobie informacje na temat tego miasta znaleźć samodzielnie. To, co pewnie Was interesuje lub nie, to co tutaj robię. Ano mianowicie czekam na statek. Statek miał być e, jutro. Okazuje się, że statku jutro nie będzie, bo e, jakieś tam sprawy covidowe. Także według agenta mam tutaj być do trzydziestego stycznia. A zobaczymy, jak to będzie. Dzisiejszy plan, no to już znacie. Będziemy się kierowali do centrum handlowego. Jak to Jamajka, no. Tak jak i Wyspy Brytyjskie, czy tam dawna kolonia, to niestety ruch jest w odwrotną stronę i to trochę e, drażni. Właśnie pewnie przejechali przed chwilą. No ale <laughs> co zrobić? Jeżdżą tutaj po drugiej stronie e, ulicy. Dobra, idziemy i muszę na mapę spojrzeć. Nie mam internetu za bardzo, tylko e, mam same mapy offline, także będziemy musieli sobie znaleźć, jak tam dojść. Na razie idziemy dobrze, czterysta metrów, także pooglądajcie sobie tutaj widoki. Korki, <laughs> typowa amerykańska reklama, której w Europie e, rzadko spotkać. Ona się przekręca na trzy e, reklamy tak naprawdę na jednej. Dosyć ciekawe. Rzadko to właśnie w Europie można spotkać. No, kraj wielu, e, ko, wielu psów. Zaraz nas będą atakowały e, murzyny, żeby im dać pieniądze. Wszędzie trąbią, wszędzie unosi się zapach marihuany. No jest trochę bezdomnych. Widać, że się im tutaj nie przelewa. A my idziemy dalej w poszukiwaniu centrum handlowego. Korek nieziemski. Prawda, wszyscy na wszystkich trąbią.
Ale sklep Porsche mają. Niestety zakup karty okazał się trudniejszy niż myślałem. Kolejki są tak jak na Kubie, że można stać po dwie trzy godziny do jednego sklepu. E, niestety trzydzieści stopni, w nie, w żadnego cieniu nie wytrzymałem pół godziny i poszedłem. E, przegrupuję się, e, może sobie e, coś porobię. Sprawdzę dokładnie inne lokalizacje albo spróbuję w tej samej e, zdobyć tą kartę SIM i wtedy wyruszę po południu jeszcze raz, może jak te słońce trochę e, zejdzie, bo normalnie jest dramat.